To debiutujące muzeum i właśnie niniejszego wieczoru nastąpiło otwarcie, więc musiałam zobaczyć, co w trawie piszczy. Ludzie urodzeni w latach 80. mogli przeżyć tu swoją retrospekcję. Od kultowych gier telewizyjnych po młodsze jak Unreal. Wszystkie konsole i komputery dostępne do użytkowania. Można korzystać do woli, można usiąść wygodnie w fotelu i grać, dopóki się nie znudzi. Zwiedzanie kuratorskie wystawy, prezentacja strojów adwokackich z różnych epok z możliwością przymierzania oraz zrobienia profesjonalnej sesji zdjęciowej w wykonaniu pani fotograf. Na tym miejscu zależało mi najbardziej ze względu na zabytkowy charakter tego potężnego gmaszyska. To tutaj nakręcono zdjęcia do finałowej sceny Znachora, a także fragment filmu Psy. Dostępne dla zwiedzających były gabinet prezesa, największa sala rozpraw i pomieszczenia aresztu. Przed gmachem można było obejrzeć samochody sekcji konwojowej Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi.